Komora do suchych kąpieli w dwutlenku węgla lub ozonie w Latoszynie Zdroju. Ten wysokiej klasy sprzęt rehabilitacyjny to nowość w uzdrowisku. Dzięki staraniom władz kurortu oraz gminy Dębica kuracjusze mogą sięgnąć po wsparcie TOWER M X jeden, między innymi w chorobach układu krążenia, nadciśnienia i niedociśnienia tętniczego, przewlekłych schorzeniach narządów ruchu, reumatycznych, oparzeniach i odmrożeniach, rehabilitacji po urazach, wszelkiego rodzaju nerwicach, bezsenności i otyłości.
Jeżeli mówimy tutaj o kowid o skutkach, to rzeczywiście, jeżeli można to zminimalizować, to jak najbardziej. Tutaj z opinii Państwa słyszę, że efekty są pozytywne. Nie korzystałem z tego, ale jeżeli tak jest, to wszystkich namawiam. Przyjechać, spróbować.
Bardzo warto, naszym celem nie tylko jest zarabiać, ale również pomagać i na tak szczytny cel, no to bez zastanowienia pomagaliśmy, żeby to po prostu było, żeby działało i służyło naszym mieszkańcom i nie tylko naszym mieszkańcom.
Jestem związany, prawdę mówiąc, prawie od zawsze, bo pochodzę z Gumnisk, mieszkam w Latoszynie już pewnie blisko czterdzieści lat, tym bardziej, firmę trzydzieści dwa lata w Latoszynie. Tak tym bardziej z przyjemnością uczestniczę choćby minimalnie w pomocy, zresztą z podziwem cały czas dla Latoszyna Zdroju, dla twórców. No i z wielką przyjemnością, bo to blisko, dla nas radość.
Przede wszystkim chciałam podziękować wszystkim darczyńcom. Ogromnie się cieszę, że spółka Latoszyn Zdrój inwestuje w sprzęty. Jest to ogromna dla nas radość, no ale bez Państwa by się to nie odbyło, także jeszcze raz bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o sprzęt, to jest to komora do korzystania z kąpieli suchej dwutlenku węgla i z ozonu. I jest to alternatywa do kąpieli mokrej, z tym, że tutaj pacjent nie musi się rozbierać, a terapeuta nie musi nalewać wody do wanny. Także po prostu wchodzi i już może korzystać z działania gazu. Co robi? Co ten dwutlenek robi i dla kogo by to mogło być? Przede wszystkim chcę powiedzieć, że rozszerza naczynia krwionośne, co powoduje spadek ciśnienia krwi. A w naszej grupie pacjentów, jak żeśmy zaobserwowali, tych osób z nadciśnieniem tętniczym jest strasznie duża grupa i ci pacjenci są niestety w tej grupie, gdzie te zabiegi mają ograniczone, zwłaszcza zabiegi termiczne. Nie możemy im nic zaproponować takiego ciekawego, a tu alternatywą będzie ta kąpiel kwasowęglowa i tym bardziej jeszcze cieszę się z tego zakupu, że mamy możliwość na tym pracować. No i druga kąpiel, którą możemy tutaj zrealizować. Jest to kąpiel w ozonie. Ozon przenika przez mięśnie, przez naczynia, doprowadza do przekrwienia. No i wskazany przede wszystkim u osób, y, którzy mają trudno gojące się rany. Tych pacjentów też nie brakuje, są wśród nas owrzodzenia podudzi, y, grzybice różnego rodzaju skóry. No to też taki pacjent się kwalifikuje, no i przede wszystkim jako uzupełnienie terapii pokowidowej. No to to chyba w tym okresie bardzo ważne.
Ja chciałbym na samym początku, bo słyszą, podziękować sponsorom. Po pierwsze dziękuję, że jesteście. Po drugie, że wsparliście tą jakże pożyteczną inicjatywę i również chciałbym podziękować za całokształt współpracy i dlatego właśnie do tych podmiotów zwracałem się o wsparcie. Każdy może wymyślić po prostu jakiś zakup urządzenia, między innymi ja również, ale z, autos, z autopsji, bo sam korzystałem z tego urządzenia, będąc na turnusie pokowidowskim. W związku z tym, że sam odczułem te pozytywne efekty, zaproponowałem po prostu naszym sprawdzonym partnerom społeczno-gospodarczym i jak zawsze i teraz nie zawiodłem się i za to jeszcze raz tu serdecznie dziękuję. Z drugiej strony, jeśli chodzi o obsadę i wykorzystanie tegoż urządzenia, na pewno będzie właściwe wykorzystanie, bo zespół tutaj na czele z panią kierownik, serdecznie się kłaniam pani kierowniczce, zapewnia po prostu właściwe wykorzystanie tegoż urządzenia.
Chcielibyśmy w dniu dzisiejszym podkreślić przede wszystkim przy okazji oddania do użytku tego urządzenia to, że to urządzenie poszerza znacząco zakres możliwości zajęć fizjoterapeutycznych. Jak pani prezes Rechnowy, pani Magdalena Nowak powiedziała, zakres działania tego urządzenia jest bardzo szeroki. Dla mnie niezmiernie istotne jest to, że oddziałuje przede wszystkim na schorzenie teraz, możemy powiedzieć, społeczne, to jest nadciśnienie tętnicze, więc warto było to urządzenie zakupić. Drugą zakresem urządzeń, które posiadamy, są urządzenia do inhalacji. Mamy wibroinhalacyjne rzeczy, mamy inhalatory, ogólne inhalatory z nebuliza-, nebulizatorami. W związku z tym ten zakres i nowoczesności urządzeń powoduje, że możemy leczyć pod postacią aerozoloterapii.
Komora do suchych kąpieli w dwutlenku węgla lub ozonie kosztowała blisko pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zakup urządzenia był możliwy dzięki wsparciu sponsorów. Koszty pokryły firmy ŚNIEŻKA Group, P G O, LERG, ARKUS and ROMET Group, MARO TRANS, PLASTBUD, TARBUD, AUTOZBYT, Melios, ZAKŁAD MECHANICZNO-ŚLUSARSKI, PRZETACZNIK.